Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
A naszym gościem jest dzisiaj pan poseł Michał Moskal, poseł Prawa i Sprawiedliwości, prawnik, bliski współpracownik prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie pośle, w ostatnich dniach mogliśmy sporo poczytać i posłuchać o wewnętrznych, a to problemach, a to pomysłach Prawa i Sprawiedliwości na przegrupowanie szeregów. Na wrzesień planujecie kongres, który, jak pisze Ryszard Terlecki na Twitterze, no ma otworzyć drogę do zwycięstwa Prawu i Sprawiedliwości w wyborach najpierw prezydenckich, później tych parlamentarnych. Co ten kongres zmieni realnie, jeśli chodzi o strukturę i codzienną pracę polityków PiS?
Na dzień dzisiejszy jeszcze za wcześnie, żeby mówić o konkretnych zmianach, które nastąpią, natomiast trwają już zaawansowane prace nad zmianami w statucie naszej partii. Też Prawo i Sprawiedliwość jako partia z 20-letnim stażem jest już tak partią w takim momencie swojej historii, w którym następują pewne zmiany pokoleniowe. Kierownictwo partii ewidentnie to dostrzega i dlatego też podejmuje działania po to, żeby te zmiany mogły przechodzić w sposób naturalny, no bo to też jest pewna sztuka, żeby te zmiany w polityce, które następują w sposób naturalny, również w związku z tym, że część polityków Prawa i Sprawiedliwości po prostu przechodzi na emerytury, powinny następować w zgodzie z poszanowaniem tego, co się udało Prawo i Sprawiedliwości osiągnąć przez te 20 lat, z poszanowaniem dorobku rządów i tych krótkich rządów w latach 2005-2007, ale również tej ostatniej ośmiolatki, po której Prawo i Sprawiedliwość zostawia w Polsce naprawdę piękne dziedzictwo, do którego można się odwoływać i z którym można myśleć z pewnym optymizmem o nadchodzących wyborach.
A to będzie partyjny reset, czy tylko taki upudrowanie i lekka korekta tego, czym dzisiaj jest Prawo i Sprawiedliwość ze wszystkimi waszymi wadami i zaletami?
Myślę, że w duchu konserwatyzmu to będzie nie rewolucja, a ewolucja i myślę, że w tym kierunku też powinno Prawo i Sprawiedliwość zmierzać, żeby się zmieniać, ale zmieniać się ewolucyjnie, z poszanowaniem do tego, co było dotychczas, ale iść do przodu i odpowiadać na nowe wyzwania, które stawiają przed nami dzisiaj nasi wyborcy, no bo przecież to dzięki 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości Polska się zmieniła. Zmienił się status majątkowy Polaków, Polacy się wzbogacili, zmieniły się też aspiracje i zmieniły się też oczekiwania wobec polityków. W 2015 roku nikt nie uważał, że od polityków można wymagać realizacji obietnic. Przez 8 lat pokazywaliśmy bardzo konsekwentnie, że wszystko, co obiecywaliśmy w kampanii wyborczej, było realizowane. I dzisiaj ten rząd, który przyszedł po Prawie i Sprawiedliwości, przyszedł grając w pewną grę polityczną na tych właśnie aspiracjach Polaków. Natomiast okazało się, że ta gra, którą grał w wyborach parlamentarnych, była oparta wyłącznie na kłamstwie. To kłamstwo dzisiaj się weryfikuje. I myślę, że dzisiaj bardzo wiele osób, które oddało głos z pewną nadzieją, że różne zmiany mogą w Polsce następować szybciej, mogą następować lepiej, mogą być, nazwijmy to, lepsze wizerunkowo. To wszystko okazało się kłamstwem i ci ludzie są bardzo rozczarowani. My chcemy dać im dzisiaj alternatywę, która jest wiarygodna. Przez 8 lat pokazywaliśmy, że potrafimy Polskę zmieniać, że potrafimy być ambitni, że potrafimy rozbudzać te aspiracje w narodzie i na nie odpowiadać i chcemy pokazać, że takiej Polski będziemy chcieli dalej w kolejnych kadencjach. Po to są wybory prezydenckie, żeby przeciwstawić się antyrozwojowemu rządowi, który dzisiaj rządzi Polską i żeby otworzyć nam drogę do powrotu do władzy w wyborach parlamentarnych, czyli pokazać, że jest szansa na to, żeby Polską rządzili ludzie, którzy chcą, żeby Polska była silnym krajem w Europie i na świecie.
Zaraz dopytam o konkretne założenia, które mają tę furtkę otworzyć, ale jeszcze kończąc wątek tych personalnych roszad w Prawie i Sprawiedliwości, była premier Beata Szydło, jej głośny wpis sprzed kilku dni. Jeśli tak bardzo nie chcecie mnie w kierownictwie w PiS, to powiedzcie to publicznie, a nie biegajcie anonimowo szeptać dziennikarzom. Odwagi, panowie, napisała Beata Szydło, wywołując lawinę komentarzy. Jak czytać ten komentarz, panie pośle? To jest, do kogo jest skierowany ten apel?
Ja rozumiem to w ten sposób, że zawsze, gdy następują zmiany w jakiejkolwiek strukturze organizacyjnej, to ścierają się pewne pomysły, pewne plany, pewne ambicje i to jest coś zupełnie naturalnego. No, niestety czasami takie rzeczy wychodzą gdzieś na zewnątrz. Osobiście uważam, że te rozmowy powinny pozostawać jednak wewnątrz rodziny. No i taką sytuację, gdzie te emocje buzują, mamy tutaj na Małopolsce, co jest jeszcze związane najwyraźniej z sprawą tych wyborów samorządowych. Natomiast absolutnie uważam, że tego typu emocji trzeba unikać. Natomiast jeśli chodzi o panią premier Szydło, to uważam, że te rządy, które były rządami Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, ale były kierowane przez pewien okres przez panią premier Beatę Szydło, są czymś, do czego powinniśmy się odnosić. To jest nasze naprawdę wspaniałe dziedzictwo, które pokazało, że Polska może się zmieniać, że Polska może być krajem równych szans, że Polska może być nie tylko silna wobec słabych, tak jak była w poprzedniej ośmiolatce za czasów Platformy Obywatelskiej i PSL-u, ale może być silna wobec silnych i wyciągać rękę do tych, którzy tego najbardziej potrzebują, być krajem, który jest solidarny. To jest coś, co się w Polsce zmieniło i z czego możemy być dumni.
Ja uważam, że pani premier Szydło na pewno i w historii Polski, i w historii Prawa i Sprawiedliwości zapisała się złotymi zgłoskami i na pewno w Prawie i Sprawiedliwości zawsze będzie dla niej miejsce. Jeśli ktoś uważa inaczej, to jest w głębokim błędzie.
To teraz pytanie, że te konkrety, bo niezależnie czy zmienicie statut, czy zmienicie prezesa, czy zmienicie tylko strukturę kierownictwa partii, no będzie pytanie o codzienność. Jak ma wyglądać ten odświeżony, powiedzmy, po tej małej ewolucji PiS? Czy postawicie na nowego, młodszego kandydata na prezydenta już we wrześniu? Czy to będzie nowy, młodszy prezes partii? Czy to będą nowi młodsi posłowie czy działacze na pierwszej linii politycznego frontu? Jak pan to sobie wyobraża, bazując na tym, co wiemy no, dzisiaj w połowie sierpnia?
Widzimy na pewno, że pewna zmiana pokoleniowa w polityce w Prawie i Sprawiedliwości już nastąpiła. Nawet gdy dzisiaj spojrzymy na aktywność naszego klubu, widać bardzo wiele twarzy 30-40-latków, którzy grają kluczowe role w naszej partii, którzy są na tym pierwszym froncie walki o to, żeby dobre rządy mogły w Polsce powrócić. Myślę, że to też jest klucz tych zmian, które nadchodzą, czyli żeby tym osobom, które są, nazwijmy to, świeżymi parlamentarzystami, tymi parlamentarzystami pierwszą czy drugą kadencję, którzy nie mają tak zasłużonego dorobku jak wielu naszych działaczy, którzy przecież swoją aktywność polityczną zaczynali jeszcze w opozycji antykomunistycznej, ale żeby również na tej scenie zrobić dla nich miejsce, ale jednocześnie docenić tych wszystkich, którzy o wolną Polskę walczyli i którzy wolną Polskę budowali, no bo przecież i takich działaczy w partii mamy, którym trzeba oddać pełny szacunek i którzy powinni mieć jak największy wpływ na to, jaka linia Prawa i Sprawiedliwości będzie w przyszłości. No myślę, że ten kierunek takiego pogodzenia z jednej strony tej młodej energii, która w PiSie się pojawia i która coraz aktywniej jest wykorzystywana w naszym klubie, z pewnym doświadczeniem tym i życiowym, i historycznym działaczy, którzy Prawo i Sprawiedliwość tworzyli, to jest kierunek naturalnej ewolucji, który będzie owocował tym, że będziemy w stanie wygrywać w przyszłości.
A co z kandydatem na prezydenta?
Jeśli chodzi o kandydata na prezydenta, nie potrafię powiedzieć, czy ten kongres będzie tym miejscem, gdzie będzie ogłoszony ten kandydat. Natomiast myślę, że obecna władza przede wszystkim prowadziła swoją aktywność przez tych kilka miesięcy, kiedy rządzi, no już blisko rok, kiedy rządzi, w taki sposób, że pokazała, że potrzebny jest kandydat, który najgorsze pomysły tej władzy będzie w stanie wyhamowywać, bo inaczej Polska będzie po prostu prowadzona na ewidentną kolizję ze ścianą, tak jak się to dzieje od kilku miesięcy, a w kluczowych sprawach nie będą podejmowane żadne inicjatywy, co będzie uderzać w kieszenie Polaków, tak jak to uderza już w tej chwili w sprawach chociażby cen energii czy cen wody. I potrzebujemy dzisiaj prezydenta, który będzie w stanie najgorsze decyzje blokować, a w tych sprawach ważnych dla Polaków wychodzić z inicjatywą po to, żeby ten marny rząd dociskać do pracy, no bo najwyraźniej do pracy się nie pali. Kto będzie tym prezydentem, jeszcze nie wiem. Na pewno powinniśmy powrócić w pewien sposób do tej koncepcji, która w 2015 roku poprowadziła nas do władzy, czyli stworzenia szerokiego obozu prawicowego, centroprawicowego, złożonego szczególnie w drugiej turze, nie tylko z organizacji o charakterze politycznym, ale również z organizacji pozarządowych, ze szerokich środowisk społecznych, które będą chciały zmiany w Polsce. I myślę, że coraz więcej tego typu różnych środowisk, bo chociażby środowiska związane z ruchem Tak dla CPK są takim bardzo wyraźnym przykładem tego, że te aspiracje Polaków zmierzają w tym kierunku, żeby Polska była silnym krajem, rozwijającym się, ambitnym, który stać na duże inwestycje, który jest w stanie je realizować i na te aspiracje dzisiaj jest w stanie odpowiedzieć wyłącznie prezydent, który będzie się wywodził ze środowisk konserwatywnych.
To jeszcze jedna sprawa trochę, o której pan już powiedział, to znaczy mam na myśli pytanie o to, jak dotrzeć do wyborców, którzy niekoniecznie są dzisiaj wyborcami Prawa i Sprawiedliwości, a o których czy to w drugiej turze wyborów prezydenckich, czy to w roku 27 będziecie musieli się postarać o ich poparcie, o ich głos, albo przynajmniej o to, by nie poparli waszych rywali. Co ma pan do powiedzenia tym spośród naszych słuchaczy, którzy zagłosowali być może na Trzecią Drogę, być może na Platformę, być może na Lewicę, być może na Konfederację w ostatnich wyborach, bo byli zmęczeni, zniechęceni, rozczarowani tymi 8 latami rządów PiS? Czy wy wyciągnęliście wnioski po tych 9 miesiącach od przejęcia rządów przez Platformę, a już prawie rok po przegranej wyborczej w październiku? I jeśli tak, to jakie to są wnioski? No właśnie, co miałby pan do powiedzenia tym wyborcom, którzy niekoniecznie byli przy urnie wyborczej z długopisem skreślającym Prawo i Sprawiedliwość?
Na pewno dla tych wszystkich, którzy byli rozczarowani różnymi elementami rządzenia, trzeba powiedzieć jedno. Tutaj po pierwsze nie popełnia błędów tylko ten, kto nic nie robi, ale dla wszystkich, którzy poczuli się zawiedzeni w jakimkolwiek aspekcie, należy powiedzieć przepraszam. No, staraliśmy się rządzić najlepiej, jak potrafiliśmy. Polska przez te 8 lat bardzo mocno się zmieniła. Ja zresztą Sam to dość mocno odczuwam, bo gdy Prawo i Sprawiedliwość zaczynało rządzić, pamiętam, że sam należałem do tych osób, które, jak później się dowiedziałem, często pojawiały się w naszych badaniach, które nie wierzyły, głosowały na Prawo i Sprawiedliwość, ale nie wierzyły, że Prawo i Sprawiedliwość zrealizuje swoje obietnice. Ja sam do tych ludzi należałem, bo nie wierzyłem, że da się chociażby wprowadzić minimalną stawkę godzinową na umowach zlecenie. Pamiętam, jak moi rówieśnicy ze studiów pracowali za 3 zł, 3,50 brutto za godzinę. Moja pierwsza praca w Warszawie, gdzie pracowałem w języku angielskim, to była stawka 7 zł brutto za godzinę i byłem naprawdę z tego dumny, bo w porównaniu do moich wielu rówieśników, którzy pracy szukali, miałem pracę naprawdę bardzo dobrze płatną. No, wyobrażenie sobie, że to może być 20 czy 20 kilka złotych, to było coś wówczas niewyobrażalnego, więc mam głębokie poczucie, że bardzo wiele udało nam się zrobić, ale na pewno nie udało nam się wszystkiego, co byśmy chcieli. Na pewno były te obszary, w których nie podołaliśmy i tym wszystkim, którzy byli tym rozczarowani, należy powiedzieć: przepraszam, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby te nasze kolejne rządy były jeszcze lepsze. Dzisiaj dysponujemy gigantycznym zasobem młodych, zdolnych ludzi, którzy nabyli bardzo dobre doświadczenie związane ze sprawowaniem władzy, bo przecież to nie jest tak, że wejdzie się z ulicy do ministerstwa i nagle człowiek potrafi każdą sprawę załatwić. Trzeba również pewnego czasu wykształcenia kadr, przygotowania ich, tych kadr, które przecież po katastrofie smoleńskiej zostały bardzo mocno w Prawie i Sprawiedliwości naruszone, no bo wówczas straciliśmy wielu wyśmienitych polityków, którzy byli gotowi do pełnienia tych najwyższych funkcji państwowych. I te 8 lat rządów również, poza tym, że bardzo wiele udało się w Polsce zmienić, pozwoliło nam wykształcić cały zasób ludzki, który po pierwsze ma Polskę w sercu, ale po drugie też wie, jak realizować te ambitne plany. I jestem głęboko przekonany, że w tych sprawach, w których się pomyliliśmy, w tych sprawach, w których czasami nie udało nam się czegoś dowieść, będziemy w stanie to teraz zrobić. I tych obszarów trochę jest, my też często o tym mówimy, bo osobiście uważam, że tego wymaga pewna odpowiedzialność, żeby otwarcie mówić o tych obszarach, w których nie udało nam się przeprowadzić zmian tak daleko idących, jakbyśmy chcieli, albo tych obszarach, w których popełniliśmy błędy, no bo chociażby takim błędem oczywistym były zmiany w składce ZUS-owskiej. Takim obszarem, w którym nie udało się nam osiągnąć wszystkiego, co byśmy chcieli, było mieszkalnictwo.
I do tych kolejnych wyborów będziemy szli z tą świadomością, że w tych obszarach trzeba postawić szczególny nacisk. Trzeba pokazać, że potrafimy wyciągać wnioski z tego, jak rządziliśmy, ale trzeba też mówić o jednej rzeczy. Przez 8 lat, gdy rządziliśmy, pokazywaliśmy, że jeśli coś obiecamy, to to zrobimy. I potrafiliśmy to przeprowadzić. Coś, czego nie dowozi obecna koalicja. I jeśli obecnej koalicji rządzącej da się prezydenta, który będzie akceptował wszelkie ich wybryki, to będziemy krajem, który będzie po pierwsze odsuwał się od bycia krajem demokratycznym coraz dalej, bo widzimy te wyraźne zapędy u Donalda Tuska, a po drugie będzie kontynuowana ta konsekwentna polityka antyrozwojowa, polityka likwidacji najważniejszych inwestycji, takich jak Centralny Port Komunikacyjny, takich jak elektrownie atomowe i polityka, która w efekcie będzie doprowadziła do tego, że każdy z nas będzie po prostu uboższy.
I tu stawiamy kropkę. Michał Moskal, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję pięknie, panie pośle, za to wirtualne spotkanie. Dobrego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję uprzejmie.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.